Na Instagramie.
No.
Chciałbym obywatelsko poinformować o kradzieży własności należącej do szanownej pani przez Klocka Mocka. Ukradł kaskę z twojej karty na gwiazdki C S. O, to zdjęcie po doładowaniu konta. Jakiego, jakiej karty ty używasz?
Co?
Jakiej karty ty używasz?
Ty. Chodź, ci pokażę, jak posprzątałem dzisiaj. W łazieneczce, chodź.
Jakiej karty ty używasz?
Chodź, chodź, pokażę ci tutaj.
Paweł!
Oszukali mnie! No wiem, wiem, bo byłem z Januszem wtedy, jak ten. Jak otwieraliśmy.
Не-не, ну в первую не попал.
You're big cool.
Забыл опять.
Ah, yeah, hold on.
Ah, я понял.
Второй раз уже в прошлой игре тоже забыл.
<laughs> I'm playing close ups.
The one didn't.
Going close.
One is mid.
Two was mid.
And it's got.
Is bench on mid?
Nice.
Reload?
Nice.
Not pushing.
One close.
Reload?
Okay.
Flash on
Uh, flash out.
One mid, one mid. Close, close ramp, close ramp.
Hello, hello. Pushing bridge, guys.
I don't know where
Okay.
Jakie
the uh,
Leave smoke on C T.
kurwa heady? Dobra, a teraz otwieramy Emeralda. Dawaj to kurwo jebana. Wykurwisty! Klanu wynik, sinusoidy, suwek leczy hemoroidy. Mateusz Kowalczyk, tu tu chuj. Ej, kurwa. Słuchałem z I M D tej nuty dzisiaj. Powiem, że kurwa gorszego czegoś to nie słyszałem jeszcze nigdy chyba. Mimo że jest to Jungla Osia, wiadomo, nie? Ale kurwa... Ale ta, ta nuta... Ta nuta musiała powstać dla beki, nie? Bo nie ma kurwa innej możliwości.